Siema, siema, z tej strony Night Dragon i witam was na moim kanale. Jeżeli ten materiał wam się spodoba, to tradycyjnie zachęcam was do zostawienia łapki w górę, dania znać w komentarzu pod filmem oraz zasubskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco z moimi nowymi materiałami. Eee, no i ogólnie powiem wam szczerze, że znaczy, no jeśli mam być z wami szczery, to po prostu czuję się tragicznie i to zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Nawet nie czuję, kiedy rymuję, a na poważnie to kiedy... A na poważnie to tak, czuję się źle psychicznie, dlatego że dowiedziałem się od y, Wiktorii, że rzekomo nie daję od siebie, nie dawałem właściwie od siebie dwieście procent w tej relacji, bo wcale to nie jest tak, że przytulanie jej, całowanie, pocieszanie po śmierci kuzyna, pocieszanie po kłótni rodziców, szukanie dla niej em, pół, przez pół ferii prezentu na walentynki um, i spędzanie z nią każdej chwili, którą mogłem na internacie, to wcale nie jest dawanie z siebie dwieście procent, Wiktoria, co nie? No ale dobra, mniejsza, a fizycznie się czuję źle, dlatego że czuję się taki osłabiony, albo coś mnie złapało, albo znowu miałem krwotok w nocy, zresztą możecie słyszeć, że mam taki zmarnowany głos, możecie mi napisać, czy to słychać, czy nie, w moim głosie, że jest taki inny niż zawsze. Ale w każdym razie stwierdziłem, że nieważne jak się czuję, to, to nie mogę zaniedbywać swoich widzów. I dzisiaj dla Ciebie, Kinga, e, bo ja nienawidzę niedotrzymanych obietnic, a obiecałem Ci, że będzie polska wersja Bella Ciao. I będzie polska wersja właśnie Bella Ciao w wykonaniu pani Kasi Staszewskiej, tak więc bez zbędnego przedłużania lecimy do coverowania. Dziś o poranku, gdy się zbudziłam, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Dziś o poranku, gdy się zbudziłam, spotkałam wroga w kraju mym. Partyzancie, weź mnie ze sobą, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Mój partyzancie, weź mnie ze sobą, poczuję powiew śmierci już. A jeśli umrę jako partyzant, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. A jeśli umrę jako partyzant, chcę, byś pochował godnie mnie, chcę, byś pochował godnie mnie. Pogrzeb mnie w górach, tam hen wysoko, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Pogrzeb mnie w górach, tam hen wysoko, gdzie piękny kwiat kładzie swój cień.
A ludzie, którzy będą przychodzić, o bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 a ludzie, którzy będą przychodzić, powiedzą, jaki piękny kwiat. A ludzie, którzy będą przychodzić, powiedzą, jaki piękny kwiat. Ten kwiat należy do partyzanta. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Ten kwiat należy do partyzanta, co życie swe za wolność dał. Ten kwiat należy do partyzanta, co życie swe za wolność dał. No, także dziękuję wam za wysłuchanie. Także dziękuję wam za wysłuchanie tego coveru. Jeżeli on wam się spodobał, to tradycyjnie zachęcam do zostawienia łapki w górę, dania znać w komentarzu pod filmem oraz zasubskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco z moimi nowymi materiałami. A ja się z wami już tradycyjnie żegnam. Mówił do was Night Dragon. Do następnego. Yo!